Cześć, ja jestem Kacper Kasparo, a dziś nagrywamy, znaczy dziś nagrywam mechaniczny dom, czyli dom z mechanizmami. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Będą też poradniki z drzwi, będzie skarbiec pokazany mechaniczny i ogólnie. Dobra, przechodźmy do rzeczy. Tu są takie drzwi, że jak wajchę, to tutaj się to otworzy. I proszę bardzo. No to zamykamy, a tu jest taki alarm. Że jak alarm i tutaj zablokowuje, że nie da się przejść. Nawet jakby się otworzy. Aha, zablokowało się. To się zablokowują drzwi w ogóle. Wys- tu jest wysuwany stół. Taki o, zaraz lampki zapalę. Tu są lampy. Tylko coś mi się tak... Muszę naprawić, bo niektóre lampy coś się tutaj stało i... No nieważne. <clears throat> Przejdźmy do rzeczy. Tu jest taka garderoba. Tu jest niebie... niebie... Aha, zapomniałam o jednej rzeczy. Ups. Że tu są e, takie niebieskie rzeczy, tylko klatę za, e, przypadkowo wykazywałem. Tu są zielone rzeczy. A tu jest taki e, strój piłki, e, piłki nożnej. Takie do piłki nożnej. Buty, spodenki czerwone i biała, koszul, biała koszulka. Więc przechodźmy, d- d- idziemy dalej. Tu jest lodówka, że wrzucam do skrzyni, później się do podajnika, jak stanę na tym, stanę na tym, to, to mi się wyrzuca marchewkę, więc wrzucam, to wpada do leja, o ciasto, a z leja do podajnika. Przechodźmy dalej. Automatyczny piec, tam się wrzuca to, co się chce przepalać. Tu się wrzuca to, co będzie służyło do przepalania. A tu się rzeczy pojawiają, które są przepalone już. Dobra, przejdźmy dalej. Tu są takie drzwi, ale tam nic nie ma, bo to było przejście, żeby otworzyć to. Tu jest taka zmyłka.
Tu otwieramy. Otwiera się tajne przejście. Idziemy, idziemy w prawo. Tu jest taka garderoba. Tu jest na apokalipsę. Takie rzeczy. Tu jest wybuchy. Do pracy, czyli garnitur, biała koszula i takie te narzędzia. Nie wiem, dlaczego klata się tutaj znalazła. Idziemy dalej. Jest lawa. Otwieramy i jest mostek. To jest takie w razie. Tu nic nie ma. Tu jest takie w razie apokalipsy. Że tutaj są takie. Naciskamy i otwieramy drzwi i się nie da wyjść. Więc takie coś. I to był dom. Jeszcze wam pokażę trochę. No, kurde, głupie drzwi. Wow. Więc to był taki krótki odcinek. Tu są skrzynki. To idziemy dalej. A jeszcze posąg wam pokażę. Bo zrobiłem jeszcze posąg. O, jeszcze zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Dwóch nawet. Tu naciskam, tu naciskam i się otwiera okno. Zamykam. I nie, się zamyka. Co za drań, ja... Ty. Jeszcze zapomniałem o jednej. Tu jest takie coś, spoko. Naciskamy i wysuwa się crafting table. Tylko jedynym minusem jest to, że to się pojawia i trzeba to niszczyć i postawiać nowe. Więc <clears throat> idę się z, zombiak, z zombiakiem pożegnać. A jeszcze posąg zapomniałem. Tak jak widzicie, jest licznik, tylko coś nie działa. I tak, wielkiego dobrodzieja kwiatostana. I te lampy się palą tylko w nocy. Więc przy tym posągu i przy tym zombim zakończymy dziś odcinek. Cześć!